Cześć, witajcie. Dzisiaj mam wam do pokazania dalej czołg L T T B. Tym razem znowu mapa Erlenberg, jednak mamy tryb e, ataku w tym momencie i losowanie już jest o wiele gorsze, ponieważ mamy dużo ósemek, trochę dziewiątek i po dwie dziesiątki. Do tego mm, jeszcze niestety na moją niekorzyść ich dwie dziesiątki są zielone, więc najpotężniejsze czołgi są prowadzone przez ogarniętych graczy. Ja mam za to zieloną E siedemdziesiąt pięć, a resztę składu wygląda dość podobnie. Teraz przyznaję, zaskoczył mnie dość mocno T siedemdziesiąt jeden, że tak się wyminął mnie i leci dalej na wariata. Jego sprawa, ja próbowałem go jeszcze tam trochę postukać, yy, w tył. Ja mam takie szczęście, że zawsze co nagrywam filmy, może nie zawsze, ale bardzo często to po prostu muszę es em esy dostawać akurat wtedy. Cały dzień cisza, nikt mi nic nie wyśle, ale jak nagrywam, proszę bardzo. Wyświecił się jak tiger. Podjechałem dość, e, agresywnie, no ale szczerze mówiąc przy takim losowaniu, no to kampa na górce by mi niewiele dała. Z tą penetracją na dość twarde czołgi to nie narobiłbym się tutaj jakoś bardzo mocno, jeśli chodzi o zadawanie obrażeń przeciwnikom, więc dlatego podjechałem na tyle, żeby móc świecić. Liczyłem na to, że szczerze liczyłem, że tych przeciwników będzie tu o wiele więcej, a w tym momencie widzicie, jest sobie jak tiger, a gdzie jest reszta bandy? Jedzie pięćdziesiąt sto i jest setka. No postawili obronę trochę dalej niż się spodziewałem, ale widać przestrzał na pięćdziesiąt sto na wieżę. Pierwszy strzał, mnie oczywiście ignoruje. Tutaj nie skupiłem do końca, szkoda, bo była szansa w-, wsadzić mu drugi pocisk. No ale po, po chwili mam możliwość na poprawkę. No wiadomo, esetki nie mam szans przebić od przodu w wieżę z tą, z tą penetracją, to jest w ogóle szkoda było marnować pocisku. Jak Tigera niestety nie wyświeciłem wcześniej, on, on mnie widział jednak zanim ja widziałem jego, przez co przyjąłem już potężną bułę. Na szczęście chyba on nie miał jeszcze typowej lufy, albo mu tak słabo polosowało, bo dużo, dużo poniżej średnich. Teraz oczywiście, y, znowu standardowe wjadę sobie w skałę, a co tam, bo gapię się daleko.
Normalnie za takie wjazd-, wjeżdżanie to powinienem mieć jakieś rabaty u blacharzy. Teraz niestety jestem, jestem spotowany przez czołgi ze środka. Zostałem dwa kolejne pociski, w tym z burzaka od yy, Tygrysa drugiego. Teraz niestety pudło w Aufklärung Panterę. Teraz już trafiony. No tutaj akurat mam ten plus, że mogę większość swojego kadłuba schować i zaraz po oddaniu strzału wycofuję się. Jest trzy do jednego. trzy do dwóch. Teraz strzał po, yy, w skałkę. To jest to, co wam mówiłem, że nieraz błędy w wyświetlaniu grafiki u mnie powodują dość ciekawe właśnie strzały po ziemi, po skałach. trzy do dwóch. Oni ustawili dość mocną kampę przy respie, co trochę uniemożliwia podjechanie. Ja się znowu świecę. Tym razem Aufklärung Panther stawia mnie tylko na gąskę. Teraz się ode mnie dinga. Tutaj ryzykowałem, bo miałem niewiele hapeków, ale nie chciałem marnować zestawu naprawczego. Mówię, trudno, no albo, albo już go nie będę musiał użyć w ogóle, bo mnie zdejmą. Ale czasami wiecie, jakiś amorak czy coś, no jest, jest dość ważny jeszcze, a na gąskę to troszkę szkoda marnować, jak nie trzeba. Teraz Aufklärung poczuł się trochę mocniejszy, znaczy trochę bardziej pewnie, że ja tam sobie yy, wycofałem się. Zniknąłem. Teraz próba strzelania na ślepo w miejscu, gdzie mógłby być ewentualnie wychylony, ale widać, że jednak nie myśli o tym, żeby jakoś wyjechać. Flanka na stronie wschodniej już padła. Teraz udaje się wsadzić pestkę w bok jak Pantery dwójki, akurat jak tam kręciła. Myślałem, że pojedzie trochę dalej, że będzie jechał, chciał przejechać przez ten domek, dlatego chwilę oczekiwałem. Teraz Aufklärung we mnie nie trafia, ja na szybko strzelałem, bo wiedziałem, że on się wycofuje, więc niestety ten pocisk zszedł mu na górną płytę i się odbił. sześć do czterech, moja dycha jedna już leży i kwiczy, została tylko E cztery, ale ma na szczęście dwa fragi. Nie wiem, po co ta artyleria stała, szczerze mówiąc, w tamtym miejscu, wi-, widząc, że ta flanka padnie, spokojnie mogła się przestawić na naszą stronę, zwłaszcza że ten F V jest całkiem mobilny.
Five minute warning.
Oczywiście w, w Tigera drugiego ciężko mi będzie trafić, dlatego szukam przestrzału na jak Panterę i udaje się ją ubić. Jest pierwszy frag. Prowadzimy już dziewięć do pięciu, jakoś tą kampę tam udało się rozbić. Wróg popełnia podstawowy błąd na obronie, czyli tam pocisnął dalej, no E siedemdziesiąt pięć już dawno ten zawodnik powinien stamtąd się wracać na bazę, a nie szukać wiatru w polu, no ale skoro, skoro wróg popełnia błędy, to pamiętajcie, że jak wróg popełnia błędy, nie należy mu przeszkadzać. Arta pada przeciwnika i teraz ja tutaj wyjeżdżam na eseteczkę. No przecież mnie zara coś, no normalnie.
No i do, doimy, doimy sobie teraz Rheinmetalla, dobijamy dwanaście do pięciu, dwa fragi. Zostaje Jagdpanzer, E siedemdziesiąt pięć oraz Lew. Mamy bardzo dużą przewagę. Nie jadę tutaj z całą brygadą, ponieważ spodziewam się, że część może z tych czołgów chociaż wróci się bronić bazy, a ja ich przechwycę na środku. Akurat nie spodziewałem się, że jednak Lew będzie aż tak blisko mnie. Ale jedzie sobie. Strzał w bok. On strzelił gdzie indziej, jeszcze mam troszkę czasu. Znowu strzał w bok. Jeszcze powinienem mieć jeden przestrzał, zanim on tam przeładował. W ogóle nie patrzy się w moją stronę. To jest bardzo, bardzo duży błąd. Nie należy ignorować szybkostrzelnych czołgów. Jeżeli tylko możemy, należy się nimi zajmować. Teraz to, czego nie trawię po tej ostatniej łacie, czyli wyjeżdżam na jakieś coś, mi nagle wybucha. Jak ma się, uwierzcie, że jak jest ciemno, ma się słuchawki na uszach, czy takiego typu bajery nie są wcale fajne. A bitwa akurat nie wiem, o której była grana, to nie ma znaczenia, ale tak mówię ogólnie.
Three minutes left.
Teraz wjeżdżamy E siedemdziesiąt pięć. No oczywiście szybki wyjazd, idealny, piękny strzał w filar. Tym razem już poprawka udana. I zobaczcie, zostaje mi ostatnia zwykła pestka. Pomimo takiego losowania nie używałem pocisków premium, póki co nie były mi potrzebne. Teraz jeszcze staram się znaleźć gdzieś przestrzał. Na tą jak panterę, znaczy na tego jak pancera jest to oczywiście dignąłem się od niego, duża odległość, on ma twardy pancerz, więc było to możliwe. Wygrywamy piętnaście do pięciu, zobaczmy screeny. A screeny końcowe wyglądają następująco. Wpadła kolejna M K, dlatego chciałem wam tą bitwę pokazać. To jest pierwszy powód. Drugi powód to to, że tu akurat było gorsze losowanie niż do tej pory, a jednak na wyższych tierach też można swoje ugrać. Zobaczcie, sortując po obrażeniach miałem drugi wynik, pomimo tego, iż było tu dużo dziewiątek, nawet dziesiątki. Akurat E cztery zagrała fajną bitwę, trzy i pół tysiąca, pięć fragów, czyli naprawdę się spisała. Po przeciwnej stronie dycha jak Pancer to również zrobił swoje, setka troszkę niestety mniej. U mnie moja druga dycha obiekt czterysta trzydzieści mniej więcej na poziomie ich esetki, no za to E cztery trochę słabiej od, od jak Pantery, ale i tak pięć fragów to jest bardzo ładny wynik. A drugi wynik obrażeń trzy tysiące sto sześćdziesiąt trzy, cztery fragi i dało to topowy wynik expa tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt pięć punktów czystego doświadczenia, trzydzieści strzałów wystrzelonych, dwadzieścia trzy trafionych, dwadzieścia z penetracją, pięć strzałów przyjętych, wyświeconych, wyświeciłem trzy czołgi przeciwnika, po asyście mojej jeszcze zobaczcie dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt dziewięć, więc to też na pewno wpłynęło na bardzo ładny wynik expa. Przejechane ponad trzy kilometry, zarobione czterdzieści dziewięć tysięcy i ze wszystkimi bonusami mamy tutaj expa trzy tysiące pięćset osiemdziesiąt osiem. Dobra, to tyle ode mnie, dzięki wam bardzo za oglądanie i do następnego. Trzymajcie się, cześć.